Szybki przepis, słuchajcie, dzisiaj będzie. Dzisiaj będą krewetki w sosie śmietanowym. Będziecie do tego potrzebować oczywiście krewetki, pokrojoną w kostkę cebulę, troszeczkę szparagów i szparagi z cebulą sobie dusicie na dosyć wolnym ogniu. Na, ja to akurat robiłam na łyżce masła i na osobnej patelni rozgrzewacie masło i dodajecie swoje krewetki. Ja używałam krewetek y, świeżych, niegotowanych. Podsmażam sobie to wszystko. Y, Trwa to około dwie trzy minuty, więc to jest bardzo szybkie danie. Dodaję wyciśnięty czosnek. Czosnek wyciskam przez praskę i sobie to smażę. Ja lubię, żeby moje krewetki były takie chrupiące, więc je dosyć mocno podsmażam. A Wy możecie zrobić jak chcecie. Każdy lubi krewetki inaczej. Nie wszyscy lubią krewetki, więc możecie nawet na przykład krewetki zastąpić jakimś mięsem. I smażę sobie to wszystko tak długo, aż będzie gotowe. Dodaję trochę soli do smaku, krewetki lubią sól. I dodaję jeszcze pokrojoną pietruszkę, bo jakoś tak owoce morza z pietruszką po prostu smakują mi super. Będę sobie to potem wszystko mieszać ładnie. I jak się ugotuje, wszystko będziemy łączyć ze sobą w naczyniu, w którym, w, w patelni, na której piekłam, smażyłam, dusiłam, jak kto woli, warzywa. Słuchajcie, jest to bardzo szybkie danie. Na osobnej patelni robię krewetki po to, żeby się ładnie mi przesmażyły, bo jakbym zrobiła to na patelni z warzywami, to one by się bardziej udusiły niż podsmażyły, a ja lubię takie, wiecie, chrupiące. I jak wszystko połączę, to troszeczkę to prze, przesmażę razem i potem dodam trochę wody, żeby stworzył się z tego taki fajny sosik. Moje dzieci bardzo lubią ten sos. Jak wiecie, moje dzieciaki nie jedzą ketogenicznie, nie jedzą też niskowęglowo, więc oni sobie to zjedzą z ryżem tym razem, a ja będę to jadła z makaronem koniak. Jak jesteście z Wielkiej Brytanii, to ja ten makaron kupuję w Tesco. Jest bardzo smaczny, właściwie bezsmakowy tak naprawdę, ale, ale według mnie się nadaje. Nie ma jakiś, jakiegoś odrzucającego smaku albo konsystencji. No i dodaję sobie wody, żeby stworzyć ten sos. Można dodać trochę więcej wody i wtedy powstanie bardziej taka zupka. Ktoś jak woli jeść taką zupkę z owoców morza, to sobie może coś takiego zjeść bez żadnego makaronu, bez żadnych dodatków. I dodaję również do tego w tym momencie dwie łyżki creme fraiche. To jest chyba w Polsce kwaśna śmietanka.
Dwie łyżki duże, mieszam, aż to wszystko się ładnie połączy. I na sam koniec dodaję, słuchajcie, tartego sera cheddar. Możecie dodać każdego innego żółtego sera w miarę dobrej jakości. I to będzie już, słuchajcie, skończone danie, tak? Wszystko wymieszam, podgotuję troszeczkę, żeby się zredukowało. Całość może zajmuje, słuchajcie, z piętnaście minut max przygotowanie, więc jest szybko, jest smacznie, niskowęglowo. Kaloryki, słuchajcie, Wam nie podam, bo to sobie wyliczycie na własne ilości. Ja tutaj gotuję dla rodziny czteroosobowej, dwójka dzieci, dwójka dorosłych. No i takie pyszne danie. Mam nadzieję, że spróbujecie i że będzie Wam smakowało. Dajcie znać, jeśli próbowaliście. Czekam na komentarze. Do usłyszenia.